Hej, siemanko, teraz na moim kanale i dzisiaj widzowie troszkę ponura pogoda. I dzisiaj jest z nami y, punktualnie Janek.
Witam, cześć.
I widzowie, y, Kuba pokaże swoją twarz. Zapraszam, Kuba.
Hello.
Tak jak widzieliście na poprzednim filmie, był on kamerzystą, ale dziś już pokazuje oficjalnie twarz. No, widzowie, no, więc dzisiaj koło fortuny decyduje, ile robimy kroków. Ciągaj koło fortuny.
Dobra.
Więc widzowie, widzowie ogólnie to hejterzy z jedynki będą wiedzieli, o co chodzi, bo mamy hejterów z jedynki z naszego miasta. I jak wy macie nas hejtować pod kolejnym filmem, to po prostu my to powiemy <laughs> ogólnie, że nas to nie obchodzi i tyle. Więc nie marnujcie czasu na hejtowanie nas, tylko zróbcie coś pożytecznego, tak? Bo zmarnujecie czas na napisanie głupiego... O, któż to do mnie dzwoni? Czekajcie, czy to członek X D S-u? Adam, Adam!
Halo, Adam? No idziesz dzisiaj na nagrywki, bo my właśnie nagrywamy. Jesteś, jesteś na głośniku, słyszę cię widzowie. Y, nagrywasz dzisiaj? Nagrywasz dzisiaj? No właśnie nagrywamy koło fortuny, decyduje, ile robimy kroków. Y, nagrywasz z nami? Dobra, to my po, podejdziemy do ciebie pod dom. Gdzie ty jesteś? Czym? Dobra. Spoko.
Adam! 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 Ej, bo ja nie wiem, czy to jest Adam. Siemano!
Oho. Dobra, ja już...
Zaraz losujesz, ile będziesz miał kroków, ja mam znowu nieskończoność.
Serio?
No. Przywitaj się.
Siema. A serio nie ma kroków, Janek?
Nie, Janek ma dwieście, Kuba ma dziesięć koła, więc Janek ma najmniej.
Ciekawe, czy Adam.
Okej, dawaj.
A ja nie muszę nawet sobie robić krokomierza, bo ja mam nieskończoność, jak się czujecie.
Ja też póki ja muszę się nacieszyć, bo nie wiadomo. Ale jest, ile jest? Pokaż. Daj koło fortuny. Pierwszy chcę zobaczyć w ogóle jak...
Kręć.
Kręć, dobra, czekaj.
Ile jest?
Jeżeli nie będziesz chciał się zamienić...
Pięć, pięć tysięcy. Dwieście.
Kuba nie chce się...
Pięćset.
I jak nie chce się zamienić, nie musisz.
Pięćset.
Nie chcę.
Kuba ma pięćset.
No to...
X D S!
Janek, losuj.
X D S! X D S!
Losuje się. Ej, nie pokazuj im, tylko ja chcę widzieć. I ty. Nie pokazuj Kubie, no. Nie pokazuj. Dziesięć tysięcy!
Kto?
Teraz ja.
Ja.
We trzech mamy.
A, Daleko!
Janek losuje, to zależy.
E, e, bo mi zaraz kamera wypadnie.
Ile?
Cały dzień, a potem całą noc.
O, dwieście chyba. Albo pięćset. pięćset.
Będziemy nagrywali filmiki.
Jest tysiąc! Tysiąc!
Ale ja pierdzielę, ale to jest parkurowiec.
Czekaj! Ja. Dzięki. O ty! Kamera! Jak po mieście będziesz chodził? Nie, ja nie będę. Proszę panie Borysie mnie nagrywać. O, dobra. Elo, elo, elo. Piu, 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 piu. Ej, nagrywamy teledysk. Piu, piu, piu. Piu, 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 piu. I zakrętka! Drifty. Dziecko, co ty znowu robisz? Nie wiem, czy można. Adam! Kameruj mnie, kameruj mnie, dawaj, kameruj mnie. Kameruj mnie, ja to zrobię śmiesznego. Dobra, idź ze mną, nie, kameruj. Nie mogę, bo kroki. Wolę sam nagrywać. I co? Okej, fajnie. Ale on jest smutny.
Jak będzie dziesięć tysięcy, to dużo.
No w sumie ja na...
Wypie...
Cały dzień, a potem całą noc.
Ja już trzysta się... Ja już prawie tysiąc kroków mam.
No ra, a co ty robisz? To nie pomaga. No nie pomaga to.
Ej, co wy próbujecie?
To nie pomaga.
Co wy próbujecie zrobić?
Ozejdź. To jest lepsze.
Nie. Wiecie, co ja przeżywałem, Mordko?
A ja i wiesz ile kroków mam?
To patera na to, to się znajdziemy.
dwieście osiemdziesiąt sześć kroków!
Ej, zostaw, zostaw, zostaw.
Nie, ja to... Czekaj, ja tu usiądę.
Nie! Nie, proszę nie! Proszę nie! Proszę nie! Proszę nie!
Dawaj, teraz sobie wyprostujemy. Tylko że Kuba troszkę więcej ode mnie waży.
Okej, ja chyba muszę jednak zejść. Ja muszę chyba zejść.
A! A, ja tu jestem z kamerą.
O.
Jesteś
Jestem dużym dzieckiem.
Jesteśmy razem.
O, nie bujajcie, ty, co wam to da?
I tylko tak.
Jesteśmy razem! I tylko tak! Nie można inaczej! Adam, kameruj, kameruj, zobaczymy, zobaczymy, będziemy ten. Okej, patrzcie, ja mam dziewiętnaście kroków. Tak. dziewiętnaście! dziewiętnaście!
Chciałam.
A ja bym zrobił jakiś pa...
Ja też jak mi się marnują kroki, bo telefon wykrywa ruch.
Ale mordo, wiesz, że ty masz jakby parę tysięcy... Ty masz...
O, ty to ty chciałeś to zrobić!
Zobacz, ile masz kroków teraz.
Nie.
Ja mam czterysta równa.
Ty masz pięć tysięcy. Ja równo.
Chodź. Ile?
Słono, haha.
Pokaż. Do kamerki.
trzysta cztery to i tak niedużo.
Ja czterysta równo.
Człowieku prawie kilometr zrobił.
trzysta cztery kroki.
Mam buty antypoślizgowe. Trzymaj to, trzymaj to.
Kameruję!
Ja go asekuruję.
Luzuj mi gacie.
Człowieku, co ty odwalasz? Weź się ogarnij. Człowieku.
Luzie. Czekaj, sprawdzę mój krokomolorze.
A ten pan co odwala? Co się dzieje?
sto pięćdziesiąt. Dobra.
Ale Spidermana mamy polskiego!
Ej, dobra.
To chyba coś gorszego jest niż Spiderman. Widzowie, co to jest?
Spodnie man.
Napiszcie nazwę w komentarzu dla niego.
Spodnie man. Stójcie! Rider! Zbiórka w bazie, zapraszam!
Aaa! Pomocy! Pomóżcie mi!
Chodźcie. Ej, chodźcie do mnie.
To jest creepy!
Ej, chodźcie tu, chodź, Kuba.
<laughs> Trzymaj kamerę.
Ej, wiesz, że w taki sposób zmarnowałeś kolejny raz kroki?
Ja!
Aaaa, Borys inteligent!
Ty też.
A ja nieskończoność, co ty gadasz?
Dobra, chodź, Kuba.
Widzicie?
Oła!
Lunatyk.
Lunatyk tutaj nie.
Lunatyk, ja...
Tylko oni będą wiedzieć. I my. Kręć.
Nie patrzcie.
Klątwa faraona.
Nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie! Nie patrzcie!
Klątwa faraona.
Okej, kropeczka.
Dobra.
Jeszcze raz.
Klątwa faraona.
Nagrywaj, nagrywaj. Cicho!
Czemu dałeś Wiktora?
Kolej. E, nie, usuniemy ich. Jeśli będą, to usuniemy ich.
No właśnie.
Oski. Bomba faraona. Bomba faraona.
Nie!
Adam, Adam, Adam.
Ale z ciebie bombi.
Ale ja nie, za, nie na zamykane, nie?
Proszę.
A może być tak, że jestem tak o,
Nie.
Co ty gadasz?
tak o. Nie możecie się już ruszać. Jak to się ruszy, to przegra.
Mm. A gdzie mamy się ustawić? Czy my gramy lunatyka w końcu?
Tak. A ja patrzę do dołu, tylko pod siebie. Rozumiesz, żebym się nie zabił.
No nie.
Jeden, dwa.
Dobra, widzowie. No dawaj, ukrywamy się. Widzowie, Oski tu jest. Gdzie mamy iść? Bambalicka bomba! Gdzie ja mam iść niby? Kurde, gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? Mogę gdzie chcę?
Możemy.
Już nikt się nie rusza! Janek się rusza!
No ale ja tu... Nie patrz! Jak tu chodzisz, to to nie mogę.
Dobra, stój tam! To idź gdzieś indziej. Pięć sekund masz! Nie idziesz do mnie. I on też widział, gdzie ja jestem.
Albo możemy zrobić teraz tego bombera.
Do żaby teraz.
Dawajcie do żaby, ale... A ty, Kuba, masz?
Ja nie mam pieniędzy.
Ja do mamy publiczka dzwonię.
Dobra, nie opłaca się pan, jak nawet
Kupisz mi wodę za złotówkę?
No.
pieniędzy nie mamy.
Dobra, dawajcie, ja biorę plecak i widzowie, widzimy się w żab... Dobra, widzowie, widzimy się w żabce! Dobra, jesteśmy widzowie w żabencji naszej.
dwa osiemdziesiąt cztery. To jest
Zobaczcie, jak tutaj jasno jest. To kanapka. Masz, masz. Patrzcie, tu jest most. Ile macie kroków?
Nie wiem,
Ja nie skończyłam, widziałam luzik. Kuba, kupisz mi wodę?
za złotówkę.
No to chodź.
Ja idę na dół.
To idź, pamiętaj, że trzy kroki liczą, tak? Szczerze to mi to wystarczy, nie? To kosztuje złotówkę.
Ja chyba energola.
Rób co chcesz.
Zero chyba.
To jest zerówa, ale wiesz. Ja biorę tą malutką wodę.
Co?
A to co ja? Nikt nie powiedział.
No powiedziałeś Borys.
Nie.
Nie, wydaje ci się.
Chodź.
Janek, teraz to nagrałem.
Kto to powiedział?
Teraz to nagrałem.
A to nie ja.
Chcesz pokazać ci?
Idź z tą wodą, to zaraz będzie sprawnie.
<laughs> Bez kitu. Dobra, kupujemy. Co jeszcze?
Wszystko.
Tak.
sześć dziewięćdziesiąt.
Ja może chcesz osi.
Co?
Ta woda kosztuje dwa trzydzieści, a przy zakupie dwóch osi będzie siedem złotych, a teraz wychodzi siedem.
No jak pan to usunie.
Idź po to same.
Podłożysz tam na miejsce? Dzięki.
Dzień dobry. Gdzie to Oshi? Kuba, gdzie to jest? Gdzie jest to Oshi?
Tam w lodówce na dole.
O jest, dobra.
Już aplikacja Tak.
Aplikacja?
Dobra.
Do widzenia. A oni gdzie?
Przy zakupie, chłopie, on wziął wodę jakąś. A przy zakupie dwóch osi?
A gdzie Adam?
Szło. Adam się dodało.
Co?
No, co?
Gdzie moja hulajnoga?
Tam. Niestety Adam się tam.
Pierdzie.
Nie no, żartuję, na plac pojechał, pozycję zostawił. Czekaj, ja tu se. Dosłownie mogę tą hulajnogą. To pięć pięć.
No bierz. Gdzie jest? Przecież Adam zaraz tu przyjedzie.
To może pięć pięć.
osiemnasta czterdzieści siedem.
Ej, fajną masz hulajnogę.
Czekajcie, zadzwonię do mamy, że wszystko okej, żeby się nie martwiła.
Podobno masz koła do nosa.
No.
Widzowie, oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.
Eee. Ja pierdzielę.
No co?
Cicho.
Trzeba raz powiedział.
Cicho. No mamo, wszystko okej, jak coś. No. To pa.
Tylko mam nogę złamaną.
I tylko mnie... <laughs> I tylko mnie pobił jakiś najsilniejszy chłopak z miasta.
Jakiś taki losowy ten pan. Sam pamiętasz to.
Hejter mnie pobił.
Co?
Hejter mnie pobił. Dobra, to jest hejter. No, no co masz problem, no, no co?
Dzień dobry.
Borys, dzień dobry, co ty nagrywasz?
Filmik na YouTube'a. Widzowie, to jest nauczycielka z mojej szkoły.
Prawda? Niemożliwe.
A teraz chodź tu, hejterze.
Nie. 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 Nie.
Nie.
Nie no. Co?
O, o, ja żałuję, że tak zimno ubrałem. Jeszcze muszę tutaj przykryć, bo mi zimniutko.
Serio?
No. Ja nie wiem, wy jesteście w bluzach, krótkich rękawkach.
Ja mam... Ja mam kurtkę!
Dajcie mi kocyk.
Do Adama chociaż długo go nie ma. Borys, do Adama chodź szybko!
Schowaj mi do plecaka.
Nata, tego Borysa, Jezu, Adama długo nie ma.
Schowasz? Schowasz?
Co się stało?
Schowasz mi do plecaka?
Adama długo nie ma. Jedziemy zobaczyć, co jest. O, to nie będziemy tu czekać, a może on już czeka na nas.
Albo się rozwalił.
On nagle tutaj na drzewie.
Adam się rozwalił.
Dobra, to ja sam będę teraz nagrywał i z wami gada, bo teraz... O, ja wiem co pokazać.
Już to do mnie znowu dzwoni.
O, Borys, <laughs> będziesz miał dużo do montowania. <laughs> Musiałem to zrobić, musiałem.
Ale co ty zrobiłeś?
Co?
Co ty zrobiłeś?
No, światło pokazałem, kurde, a mam moje oczy.
Ej, co jest?
Straszysz.
Nie wiem. Fajnie było.
Co fajnie, my się kurde martwimy, a ty kurde, co uciekasz?
No nie wiem,
Dobra.
nie ma plecaka.
My widzowie, nie wiem co będziemy robić. Kamerować was?
Nie wiem.
To będę was kamerował, żeby nie było, że cały czas siebie nagrywam.
Nie trzeba mieć tych kroków.
Mów, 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 mów.
Możemy zagrać w bombera?
No.
Patrzcie, że na...
Ja nie rozumiem bombara, dawaj lunatyka.
Na kole fortuny wyrysujemy, kto jest bomberem, nie? Gramy w berka, okej? Że z bombą.
No.
Kto będzie miał bombę w przeciągu sześćdziesięciu sekund, odpada. Ostatni, rozumiecie?
Wiem.
Gramy w to i tak eliminujemy.
Gramy, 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 gramy.
Okej. Dobra, no grasz, Kuba.
Dobra, widzowie, zagramy w tą grę.
No to właśnie o to chodzi, żeby to kusiło, żeby wyjść.
Ale jest ostatnia szansa. Losujemy, kto jest bomberem właśnie teraz. Będzie Borysa Kuk.
Czekaj, czekaj.
I masz sześćdziesiąt sekund. Od...
Dobra, ja to biję te dziesięć koła kroków, ale już nie biorę.
No, kama.
Okej, Janek, ale jeszcze nie jesteś, jeszcze nie jesteś. Janek jest bomberem! Ogólnie.
Ja nie wiem, co to bomber.
Nie? Że Berek, kto ma bombę? W ciągu sześćdziesięciu sekund, jak się skończy, to przegrywa. Rozumiesz?
Odpadasz z filmu?
Tak. Janek jest bomberem na początku.
Czyli, że nie, czyli chodzi o to, że nikogo nie, czyli że nikogo nie złapie.
Berek, patrz. Patrz, jak ja dotknę Janka i byłem...
Jaki odpada z filmu, jak nigdy nie ma na odpadanki kroków?
Te, ale jest.
Jest.
Nie.
Teraz musi być, no co poradzisz? Dobra, chodzi o to, że patrzcie, jak ja dotknę Janka...
A to nie jest na wygrywanki na coś.
Co? Co? Cicho! Daj mi powiedzieć. Jak ja jestem bomberem, nie? Jak dotknę Janka, nie?
No.
To on jest bomberem. I czas tak leci i jak minie minuta ta, pokaż, ta minuta minie, to osoba, która jest bomberem, przegrywa.
No.
Rozumiecie?
Tak.
Schodźcie wszyscy, chodźcie. No Kuba!
Ja zrobię,
To najwyżej będą trzy osoby.
No to odpadasz od razu.
ja zrobię dziesięć koła kroków i wyślę na grupę i wstawię.
Ale nie trzeba.
Czekaj, zrobię od razu screena ten, y, zrobię tylko ten.
Ale mi się chce.
Dobra, gotowi?
Potrzebuję screena do filmu. Jeszcze o screena?
Ja już mam cztery koła
Jakiego screena?
Gdzie masz koło fortuny?
kroków.
Tu.
No Janek już jest. Wylosowany.
Dobra, ja wiem tylko tu. Daj mi to zrobić screena. Wyślij. Borys.
Plotek to.
Niestety ja jestem bomberem. Jak się stąd czuję źle, bo mam minutę na złapanie kogoś. Mam nadzieję, że złapię, ale właśnie widzowie, ja mam plecak dalej na sobie tutaj, mam właśnie plecak i ja go teraz w tym momencie odłożę i będziemy się lepiej właśnie biegać.
Uwaga, czekajcie. Nie, nie, nie. Ej, dobra. Słuchajcie.
Ty.
Słuchajcie. Minuta, czas, start.
Ale kamerę, kamerę niech ktoś weźmie!
Janek. Leci, leci.
Nie z kamerą mnie!
Ja, ja biorę kamerę, stój.
Ale już lecimy, gramy bombera, już. Czas leci.
O co w tym chodzi? Gdzie on jest? Czekaj, stój, kamera!
No to. Gramy, gramy.
No dawaj.
piętnaście sekund. No nie. No leć, masz dziesięć sekund. Leć. Ale wiecie, że Kuba też gra? Wiesz, że Kuba też gra? Koniec! Koniec! Janek. Przykro mi.
Odpadasz, ale było mega blisko, nie?
Janek odpadł.
Było bardzo blisko, bardzo blisko.
Mówię. Teraz losujemy jeszcze raz, kto jest. Kuba, ty też grasz, nie?
Ej, czyli Janek dopóki kogoś nie złapie?
Ty też!
Ja weźcie to
Nie.
No nie, Janek już odpadł.
Ale gra w tego bombera.
Widzowie, Janek odpadł.
Gramy w bombera. Kto? Lecimy. Kto będzie teraz bomberem? Tam, tam.
Adam będzie i mnie złapie.
Nie. Jeszcze raz losujemy.
Borys był!
Adam będzie...
Borys był? Nie, Janek, Janek był.
Borysa...
Co ty gadasz?
Nie, Borysa wylosowało.
No nie, Adam mnie złapie.
Czekajcie, nie, nie, jeszcze nie uciekamy.
I Adam mnie złapie teraz.
Ja łapię każdego. Kogo popadnie, tak?
No i nawet... No ja już odpadam z filmu.
Dobra, macie pięć sekund. pięć, cztery.
Dawaj kamerę!
Minuta poszła.
Widzowie, co się tu dzieje? Nie mogę ich inaczej kamerować. Jest, mamy bombera. Teraz Borys jest bomberem. Dawaj.
Kogo mam łapać?
Kogo chcesz, nawet Adama możesz.
trzydzieści sekund.
Co tu się wjechało? Co tu się wjechało? O Jezu, nic się nie stało. Stop. Się nie będzie filmować. Szybko, chodź, pomóż, pomóż.
Żyjesz, Borys? Uderzyłeś o rurę?
Ja tego widzowie nie będę wam pokazywał, bo to bolało.
Bark.
Który?
No ten prawy.
Ten?
Widzowie, nie będę wam pokazywał, bo kolega uderzył.
Ten? Daj rękę tam.
Czekajcie widzowie, ja postawię kamerę i
Jest dwadzieścia sześć sekund zostało.
To chyba jesteś chory, człowieku. No ja chyba nie będę teraz łapał, nie?
nie będę pokazywał wam go, widzowie, ale...
Nie, bo
Trzy sekundy, jeden, dwa.
możesz się
A dobra, jest dobrze już. O, czekajcie, miałem ich pokazywać.
Kuza jesteś!
Kuba jest bomberem. Borys!
Co?
Borys jest! Prawda?
Czemu ja?
Wiesz, o co chodzi.
Odpalam, bo z głowy mi
Czekaj, zostało jeszcze pięć sekund.
Ja przez to? Ła. Ja nie wiem, czy się nie wybiłem.
Okej, koniec.
Ale to było nie fair! Bo kurde, chłopie, nawet nie uciekłem.
No jak nie fair?
A kroki mi się dalej liczą?
Okej, losujemy, bo... Do kamery chodź.
Ja nie odpadam. Nie no, Nie, bo on był...
Odpadasz! No odpadłeś!
Jak on był skontuzjowany i nagle zaczęło.
No i była pauza czasu. Dobra.
Człowieku, miałeś trzy sekundy. Byłem skontuzjowany.
Ja też jakoś.
I dalej jestem, ja nie wiem, czy sobie barku nie wybiłem. Nie no, nie wybiłem, to by musiał być mocniejsze.
Nie no, nie przes... To byś już dedał. Oho, Borys!
Nie no, mój tata se... Jestem bomberem.
Tak.
Dobra.
To czekaj, ja Jankowi dam stoper. Albo masz stoper?
Co jest za tapeta? I kogo mam łapać w końcu?
Daj mi pięćdziesiąt sekund, a...
Kogo mam łapać?
Nie tylko mnie. I tak się łapiemy nawzajem.
A ja co to jest za tapeta?
Daj mi pięć sekund na ucieczkę, okej?
No.
Czekajcie.
Co to jest za tapeta?
Rozumiesz? pięć sekund, a potem odpal czas, okej?
Tak. Dobra.
pięć sekund. Jeden.
Pięć, cztery, trzy, Borys, dwa, jeden, start! Właśnie minuta się zaczęła i oni teraz zac zac zaczynają biegać.
Ja w sumie odpadłem, to nie ma co grać.
Przemyśl jedną taktykę.
Pamiętajcie, jeżeli nikt się nie złapie, no to... Jeżeli Borys nikogo nie złapie, powtarzamy grę.
Nie wiem, jeszcze...
Widzowie, jeszcze mamy pół minuty. Jeszcze pół minuty! Jest grubo, jest grubo. Dobra.
Ja ciebie od razu łapię.
Ale co?
No. Tak.
Borys, to już przegrałeś, nie.
No nie wiadomo. Jeszcze patrzcie, mamy tak siedemnaście sekund.
Tak nawzajem. No co?
Nie no, ale musimy już wygrać.
No i wiadomo, na chwilę Adam wygrywa, bo oddał bombera dla Borysa. No, mamy siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stop!
Adam, musisz na mnie to kurwa rzucać?
A ja myślałam, że to były jakieś sekundy.
Człowieku, rzucasz na mnie. Czekaj, no bo już na drugi raz.
Sorry.
Nie będę wam nic pokazywał. Borys, usuniesz to z filmiku, bo przez przypadek cię pokazałem chwilę. Najwyżej.
Nie, to nie jest... Nie wiem.
Ale usuwaj
Proszę.
Musiałem uciec.
przekleństwa.
Telefon.
Ja powiedziałem kurde.
No to Bory,
Ale, ale
Sorry, Borys.
Borys przegrał właśnie w
przekleństwa.
Sorry, bo...
finale, a Adam wygrał. No, mogłem wygrać w sumie, ale wiecie, jestem słaby.
Ale, ale wiecie, że nigdy nie ma to kroków na odpadanki?
W finale też przegrałem.
Jest.
Nie, zobacz se Friends.
Dobra, a my nie jesteśmy Friends, tylko X D S.
Ale ty się, a ty się chcesz wyzerować do Friendsa jeszcze.
Nie, my, nie, my jesteśmy swoi, a nie Friends.
Ale nikt nie powiedział, że chcemy...
Chcesz wyzerować do Friendsa jeszcze.
Nie, my, nie, my jesteśmy swoi, a nie Friends, dobrze?
Ale nikt nie powiedział, że chcemy...
Ale powiedziałeś, że
Możemy o nich kopiować.
Daj kamerę.
wzorujesz się do Friends.
Możesz dać kamerę.
Nie! My nie będziemy kopiować od Friends, dobrze?
Mam wrażenie, jak wymioty podchodzą mi do gardła.
A powiedziałeś tak.
Dobra.
Mogę nagrywać jak coś jeszcze.
Dobra, widzowie. Dziękuję za oglądanie i tak zaraz napadnie kamera.
A, to dobra.
Ej, mogę zrobić...
No.
Powiedz to oficjalnie, kto wygrał, nagrywaj nas.
Dobra. Czekajcie. E, tylko obrócę
Obróć kamerkę, bo ty siebie nagrywasz.
Nie, nie, co ona miała...
kamerkę.
Kuba, ty musisz?
No.
Musisz mnie kontuzjować?
Chodźcie tutaj, chodźcie tu.
Kuba, jesteś taki złośliwy.
Tutaj, tu chodźcie, tu.
I byle coś by się stało, nie? I byle by się coś stało.
Sorry jeszcze raz za to, za to.
Za mało ci.
Dobra. I w dzisiejszym odcinku wygrał Adam! Brawo, Adam!
Dzięki.
Brawo dla Adama.
A Borys z dwoma kontuzjami przegrał.
No niestety.
Kroki nabijamy.
Następny odcinek będzie jutro albo pojutrze, jeszcze nie wiemy tego.
Nabijamy kroki.
No.
To tyle, pa!
No, pa widzowie.
Halo?